Cześć Wam, dzień dobry, 19 września, ale jest dzisiaj cudownie, już jest 18 stopni. Jak dobrze, że my nie pojechaliśmy tydzień temu w ten deszcz. Mówię, Haneczko, spokojnie, jeszcze będzie przecież pięknie, jeszcze będzie normalnie. I rzeczywiście pogoda jak na zamówienie. Jutro 24-25 stopni, też w niedzielę, coś cudownego. Także i pozbieramy grzybki, i się porelaksujemy, pooddychamy tlenem z drzew. Będzie cudownie. Ostatnia nasza noc w namiocie w tym roku, bo to nie ma co szaleć. A i nie mamy w ogóle pomysłu, to znaczy no nie chce nam się już siedzieć w dymie grillowym. Tam ogniska też nie za bardzo można palić, więc może jakieś danie. <laughs> No nie mamy koncepcji na razie. Kuchenka jest. Może coś podpowiecie. Żadne gołąbki w słoiku, żadne fasolki, może żadne flaki, może pulpety zwyczajne. <laughs> Co tutaj zrobić jutro na obiad w plenerze? Ha, a może <laughs> ziemniaczki z kotletem? Nie, no nie wiem. My nie wiemy, na razie nie ma pomysłu. Tymczasem jestem za grubo ubrany. Widziałem na termometrze 17 i w internetach też, no ale nie wiem. Tak szybko się ubraliśmy, wyskoczyliśmy. Mówię, po co mi 10 swetrów? Także my sobie jedziemy tu w dół. Wszystkiego dobrego, wspaniałego piątku, dobrego dnia. No i jesteśmy, jak to mówią, na łączach, na wizji. Pa, pa. Tak, Ilka? Pa, pa. Tam idzie pies, muszę cię zwinąć. Znowu?